Jakimi wartościami kierować się w życiu?
Wzajemny szacunek, miłość, ym, zrozumienie.
Czy jest Pani szczęśliwa? Sonda internetowa.
Tak, jestem szczęśliwa.
Jaki powód jest Pani szczęśliwa?
Mam rodzinę, pracę.
Jaka branża tej pracy?
Jestem nauczycielem.
I lubi Pani tą pracę?
Tak.
Jakie zalety takiej pracy?
Mam czas dla rodziny, wakacje.
Nie Pani poczekał, tak nie będę biegł. Czyli wakacje są, tak? Czas wolny jest. A kontakt tam, nie wiem, z dziećmi, z ludźmi ogólnie.
No dużo kontaktów z ludźmi.
Czy jest coś, czego Pani żałuje w życiu? Jak Pani mogła cofnąć czas?
Nie, niczego nie żałuję.
A ma Pani jakieś marzenia na przykład?
No jak każdy pewnie.
Jakie na przykład?
A nie będę zdradzać.
Nie, nie chcę Pani zadać.
Mhm.
Yy, czy zmieniłaby Pani coś w swoim życiu, czy nic?
No nie zmieniłabym nic w swoim życiu.
Yy, jakimi wartościami kierować się w życiu? Jakieś takie, jakby Pani mogła, no nie, nie wiem, młodzieży polecić na przykład.
Wzajemny szacunek, miłość, ym, zrozumienie, wysłuchać trzeba drugiego człowieka, wczuć się w jego sytuację.
A czym jest dla Pani szczęście tak ogólnie?
Nie wiem, takim stanem ducha wewnętrznym.
A właśnie, czy cieszy się Pani małymi rzeczami, Pani wstanie rano na przykład? Kawa, herbata, coś takiego, pogoda.
E, tak, cieszę się małymi rzeczami. Kawy nie piję, ale
Ale jakie, jakie są na przykład te małe rzeczy?
małe rzeczy, jakie mnie cieszą, to bardziej w ludziach.
Tak.
Uśmiech drugiego człowieka, dobre słowo.
Właśnie, co, co Pani...
A bardziej jeszcze, jeszcze może jeszcze, jeżeli ja komuś jakąś miłą rzecz sprawię, to może
Co zrobić, żeby być uśmiechniętym tak jak Pani? Jakieś porady, bo tu większość smutna chodzi. Skąd brać taką dobrą energię?
nie narzekać.
Ale jak to zrobić, żeby nie narzekać? Dobra, czego Pani mogę życzyć na koniec, bo za długo trzymam Panią.
No.
Czego Pani mogę życzyć?
Czego życzyć? Zdrowia przede wszystkim i, po, i pokoju w Polsce i na świecie.
To dużo zdrowia. Spokojnie. Do tego życzę Pani. Dziękuję. Miłego do widzenia.
Dziękuję bardzo.
Yy, czy żałuje Pani czegoś w życiu? Mam.
Znaczy nie, ja wyciągam wnioski ze wszystkiego. Wiadomo, że się potknięcia zdarzają, natomiast nie wszystko staram się przekuć w dalszą decyzję.
Yy, czy cieszy się Pani małymi rzeczami na przykład?
Pozytywną oczywiście. Tak.
Jakimi na przykład?
Swoimi dziećmi. Dziećmi w sensie małymi, to mam na myśli, że czasem spędzonym z rodziną. Praca, pracę można zmienić. Pieniądze są, jutro ich nie ma. Natomiast wszystko budujemy na podstawie bliskości i relacji w rodzinie.
W jakiej branży Pani pracuje, jak Pani może powiedzieć?
No,
I lubi Pani tą pracę?
no <laughs> powiedzmy, no, znaczy przez, plusy są takie, że już się na tym znam, no i już pracuję w niej wiele lat, natomiast no, jak wszędzie kontakt z ludźmi bywa różny.
Jakie są plusy i minusy? Czego Pani mogę życzyć na koniec?
Zdrowia chyba. <laughs> Dziękuję.
Zadam moje szybkie pytanie. Czy jest pani szczęśliwa? Sonda uliczna. Czy pani dobrze stanowi?
Tak.
Jaki jest powód tego szczęścia?
Rodzina.
A oprócz rodziny coś jeszcze, nie wiem, pieniądze, zdrowie może?
Nie, pieniądze nie mają znaczenia.
E, Jakie, jakie pani ma marzenia teraz? Ma pani jakieś marzenie?
Tak, <laughs> większe mieszkanie.
Jakie?
<laughs>
Blisko tego mieszkania jest czy daleko?
Znaczy, moje marzenie to jest przenieść się nad morze i tam zamieszkać. A czy się uda?
Czyli pani nad morzem by się najlepiej czuła, tak?
Tak.